Cześć kochani, dzisiaj zapraszam na ulubieńców listopada. Mam po trochę z wszystkiego. Zacznę od pędzla, który odgapiłam od Fokusowanej. Jest to pędzel z Wilko, który wygląda jak ten z Real Technique. Jest to pędzel do pudru. Jest po prostu mega mięciusieńki, jest tak fajny i kosztował tylko 4 funty. Jestem bardzo z niego zadowolona, na pewno nie kupię tego Real Technique póki co, póki ten się <laughs> będzie trzymał, bo różnica jest duża, a po prostu ten pędzel jest tak fajny, że ja bym go tylko co po prostu cały dzień kiziała. Więc tak, serdecznie polecam te pędzle, jeżeli możecie je sobie kupić. I nie gubi włosia przede wszystkim, nie zostaje mi na twarzy, wiecie, co pędzel z Body Shop robił właśnie, więc wydaje mi się, że ten powinien być gorszy, a jest lepszy, więc rewelacyjna sprawa. Następny jest róż, który kupiłam sobie na Malcie z Flormaru. Jest przepiękny kolor, wyciągnę to może. Bardzo, bardzo różowy. Trzeba bardzo delikatnie go nakładać, bo można sobie zrobić takie różowe <laughs> policzki. W kolorze 88 chyba to jest kolor. Śliczny jest ten kolor i póki co cały czas go używam. Wiecie, tu jest jeszcze jakiś numer 108, nie, chyba 88 to jest kolor. Używam go właśnie cały czas, jest naprawdę piękny i szkoda, że tutaj tej firmy nigdzie nie widziałam, bo często właśnie u Was widzę kosmetyki z Flormaru, a u nas ich nie ma. Kolejną rzeczą jest krem pod oczy z Benefit. U mnie się świetnie sprawdził. To jest ten It's Potent. Miałam miniaturkę w Birchbox wtedy, drugą jeszcze sobie kupiłam, więc cieszę się, że jeszcze mam jedną. Jest dosyć taki ciężki ten krem, ale nie przeszkadza mi przy robieniu makijażu, więc naprawdę serdecznie polecam. Nie wiem, ile on kosztuje, podejrzewam, że troszkę, ale myślę, że do niego zdecydowanie wrócę, jak wykorzystam moje próbeczki. Jest bardzo wydajny, tu jest tylko 3 gramy, no jeszcze tam sporo jest, no i drugi jeszcze w zapasie, więc u mnie jak najbardziej sprawdził się, uwielbiam ten zapach i na pewno te kosmetyki do końca życia będą mi się kojarzyć z Maltą, ponieważ właśnie tam je pierwszy raz spróbowałam i pewnie też tak macie, że różne zapachy, nie wiem, piosenki kojarzą się z konkretnym miejscem i ten zawsze będzie mi się kojarzył właśnie z Maltą, więc super. Kolejnym produktem jest w końcu inny suchy szampon niż ten z TG. Miałam ich 1 500 000, ale na szczęście wszystkie skończyłam. I kupiłam Batiste, ten czereśniowy, ten jeden z najpopularniejszych chyba na YouTubie. Jest świetny, pachnie po prostu przesłodko, więc jak lubicie takie zapachy, to zdecydowanie polecam. Do tego super działa i ja lubię w tych suchych szamponach to, że one mi troszkę rozjaśniają jeszcze włosy, więc to jest mój najlepszy przyjaciel, jak zapomniałam sobie umyć włosów, a po prostu mi się nie chce.
Mam tutaj jeszcze dwa produkty niekosmetyczne. Pierwszy to jest herbata, którą kupiłam w polskim sklepie z BIG-ACTIVE. To jest herbata czarna o smaku tiramisu. Pokazywałam ją na Instagramie. Minimum kalorii, 100% smaku. Jest przepyszna. Już prawie mi się skończyła, chyba dwie saszetki mi zostały. Była jeszcze o smaku creme brulee, ale zdecydowanie tiramisu bardziej mi podejdzie. Może tamtą też wypróbuję, ale na pewno muszę ją kupić ponownie, bo jest przepyszna. I drugie coś, co zawsze kupuję w okresie świątecznym, wiecie, że jestem uzależniona od Starbucksa. Kupiłam syrop do kawy, jest to Toffee Nut. Zwykle kupuję albo ten, zwykle one są w ogóle te same smaki co roku. Najczęściej właśnie kupuję ten, ponieważ drugi jest gingerbread i mój chłopak nie bardzo przypada za nim, więc kupuję właśnie ten toffee i orzechowy. Jest przepyszny. Ja wiem, że to pewnie sam cukier, ale nie używałam, obiecuję, że nie będę używać i nie używałam i nie będę używać do każdej jednej kawy, ale jak sobie, wiecie, siedzimy przed telewizorem, coś tam oglądamy, to wiecie, robię sobie taką troszkę bardziej aromatyczną kawę. I mam jeszcze jeden ulubieniec, którego nie mogę Wam pokazać, ale Wy możecie go zobaczyć. Jest to filmik Panna Joanna Makeup. Ostatnio wstawiła filmik urodzinowy, czwarte urodziny jej kanału na YouTubie i po prostu dawno się tak nie uśmiałam, jak ona komentowała swoje stare filmiki, więc to jest po prostu mój ulubieniec tego miesiąca. Podlinkuję Wam ten filmik na dole, musicie koniecznie zobaczyć, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, chociaż pewnie większość z Was dokładnie zna Pannę Joannę. Po prostu filmik jest rewelacyjny, normalnie płakałam ze śmiechu na tym filmiku, więc koniecznie musicie go zobaczyć. I to tyle z moich ulubieńców w tym miesiącu. Mam nadzieję, że Wam się podobali. Dajcie znać, czy któryś z nich mieliście, czy piliście tą pyszną herbatę. I do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa!